Rząd jest konfrontacyjny, bo to nie tylko minister Żurek, ale to też powrót ministra Kierwińskiego, który zasłynął ze swoich, ze swoich działań wobec protestujących rolników tutaj w Warszawie pod Sejmem. Także na pewno, i to też można zaobserwować, dopiero w następnych dniach będziemy poznawać, jak ten rząd będzie teraz pracował, bo jest gigantyczny chaos kompetencyjny. I ja nie mówię o, o jakichś nieznaczących resortach, bo są oczywiście resorty bardziej ważne i mniej ważne, ale naprawdę ja nie wiem, za co ma dzisiaj odpowiadać Ministerstwo Energii, za co, po co jest teraz Ministerstwo Klimatu, no a, a to, a to,
Za energetykę całą, ale z wyjątkiem spółek Skarbu Państwa yy, powiązanych z energią.
które jest pod aktywami państwowymi, tak? No a co ma robić Ministerstwo Klimatu z Hennig-Kloską, minister Hennig-Kloską? Tego nie wiem. Zresztą dziwię się, dlaczego minister Hennig-Kloska w ogóle nie została odwołana, podobnie dlaczego minister Nowacka nie została odwołana. No to są, to są dwa słabsze, który ma pilnować, który ma pilnować rządu takiej pracy, pracy ministrów.
Po co minister Berek, który ma wykonywać obowiązki przynależne premierowi, jak się wydaje.
Więc
No dobrze, ale mamy taki rząd, jaki mamy. On lepszy nie będzie, może nawet dużo gorszy od poprzedniego.
to jest pudrowanie trupa. To jest pudrowanie trupa.
A czy pani może wykluczyć koalicję Konfederacji z tymże trupem w perspektywie, powiedzmy, dwóch lat?
Nie wyobrażam sobie współpracy z premierem Donaldem Tuskiem.